Nasze nowe biuro już prawie funkcjonuje. Pani Monika w tym miejscu oraz dzieciaki oglądają telewizję. Pan Mateusz negocjuje właśnie. Kogo mordujecie? Kogo tam mordują? No właśnie. I tak to właśnie wygląda. Ale tuż za rogiem okazuje się, że malujemy również drzwi. I są to drzwi. Do czego to są drzwi?
Do lasu.
Do czego?
Do lasu. Do Narni.
Do Narni. Jakie to miłe uczucie. A z kolei na dworze tam mamy lato. Lato pełną gębą. Jest ciepło. Wchodzimy do środka, bo sprzyja to stare budownictwo trzymaniu chłodu i niskiej temperatury. Może trochę rozszczelnię. Idziemy teraz konkretnie w jedno miejsce. Teraz Mateusz tam negocjuje. To jest kuchnia. A ja idę dalej i wchodzę. Uwaga, wchodzę teraz. Łazienka. <laughs> Prawie gotowa. W sensie, że tak, jest murek. Ten murek. Za chwileczkę przytuli się do niego wanna. Wtedy sens będzie obkładać to płytkami. Tutaj za chwileczkę pojawi się coś, o czym wspomnę, czyli Geberit. Zupełnie nowa jakość załatwiania się. A tu on stanie właśnie, zamiast tej oldschoolowej toalety. No cóż, nie jest łatwo. Okno, którego nie zobaczycie, bo jest strasznie światło wali, powinno być do wymiany, ale będziemy zmuszeni je rewitalizować. A z kolei w innym pomieszczeniu, powiem wam szczerze, ponieważ właśnie się tutaj musieliśmy ze wszystkim zwieść, mamy taką piękną plejadę fajnych kartonów. Hej, zabawo, nie ma gdzie się położyć, nie ma gdzie się umyć. Bo czego nie ma? Bo łazienki jeszcze nie ma. Kuchni też na razie jeszcze nie ma. Ale idziemy do niej.
O, tu se poszli, to teraz mogę wejść. Piękne betony mamy na tej ścianach. A podłoga niebanalna. Otóż stare dechy pomalowane. Przemalujemy je tylko na inny kolor, bo ta szarość wydaje się zbyt gołębia. Natomiast beton po płytkach zostawiliśmy z tą całą piękną fakturą, już wam pokazuję jaką. Taką. O, i tylko co? Zaimpregnowaliśmy to tak samo jak zdarte zostało. Całe te lakiery zostały zdarte z naszych pięknych, oldschoolowych starych desek i zostawiając ich wszystkie mankamenty pozorne, bo tak naprawdę to jest czysta szlachetność tego drewna. Wzięło i zostało zaojejowane, jak powiadają moi chłopcy, czyli pokryte olejem. Dziękuję, to byłem ja, Tomasz Pągowski. Pozdrawiam serdecznie i do szybkiego zobaczenia na konkretach.
Monsters come in every size.